Przy okazji seminaria, seminarium z Maciejem Kozakiem udało nam się przeprowadzić wywiad z jednym z lepszych polskich zawodników czarnych pasów, utytułowanym. I czy mógłbyś na początku przybliżyć swoją postać?
<laughs> Nazywam się Maciej Kozak, mam ksywkę S M S. Jestem z Rzeszowa, mieszkam już od wielu lat w Krakowie, gdzie trenuję, prowadzę treningi. No i tyle.
Aha.
No.
E, jaka jest twoja droga do czarnego pasa?
<laughs> Droga, w sensie ile lat?
Tak. W sensie ile lat, kto ci nadał ten czarny pas?
Czarny pas dostałem od Wagnera Boki Guimarãesa.
Guimarães.
Guimarães, nieważne. E, Sorry Boka. I od wielu, wielu lat trenuję w Grapplingu Kraków, obecnie już od tego roku już nie. Moim trenerem od zawsze był Maciej Szczudrawa, Animek. I tyle, no, dużo startowałem, zawsze dużo chciałem się uczyć i bardzo, bardzo, bardzo chciałem być dobry, chociaż nigdy nie byłem i bardzo zawsze chciałem startować i wygrywać na zawodach, chociaż miałem z tym duże problemy. No ale uparcie do tego doszedłem. Kim jest?
Ciężką pracą.
No, ciężką pracą i zaparciem, to tam, samo zaparciem to na pewno też.
E, a co myślisz odnośnie kalendarza startów w Polsce? Niekiedy zawody nakładają się na siebie. Czy według Ciebie na przykład jeśli powstałaby organizacja, tak jak na przykład jest na Wyspach Brytyjskich?
Wiadomo, znaczy jak organizacja by powstała, na pewno by to, na pewno by to dużo rzeczy ułatwiło, jeżeli to by było pod jakąś kontrolą prawną. Wiem, że teraz te Mistrzostwa Polski mają być pod Jiu-Jitsu Newaza. Nie znam szczegółów takich totalnych, ale wiem, że mają być pod patronatem. Czy był już Puchar Polski pod patronatem? Chyba był.
Chyba był, wydaje mi się.
Była, chyba był. Tak, więc teraz te zawody mają w jakiś sposób być połączone właśnie z tym Newaza. Nie wiem, czy tylko kategorie czarnych pasów i brązowych, czy jakoś tam inaczej ma być to rozwiązane. Nie wiem, sam jestem tego bardzo ciekaw, ale wiem, że w Poznaniu już, już Polski Związek Jiu-Jitsu ma, ma to tak mocniej w to ingerować. Znaczy nie, nie ingerować na zasadzie, że będą nam przychodzić i ustalać, bo, bo, bo to jest bardzo duża społeczność, która się sama organizuje i potrafi zorganizować zawody na tysiąc osób, tak jak Mistrzostwa Polski. I to jest taka oddolna w zasadzie inicjatywa od ludzi, która istnieje od lat, więc myślę, że tak, to oczywiście, żeby pomogło.
A co myślisz o wprowadzeniu na przykład kategorii Open dla każdego pasa i tylko medaliści, tak jak jest na zasadach I B J J?
Myślę, że to jest dobre, ale trzeba sobie zadać pytanie, czy tyle osób się na to Open uzbiera.
No to też jest bardzo dobre pytanie.
No, wiadomo, można, można narzucić rygor taki na zasadzie nie łączymy kategorii, wszystkie medale i spoko i tak dalej, ale czy to ma sens, kiedy my to robimy tak jakby oddolnie dla siebie?
A czy według Ciebie większa ilość zawodów będzie lepsza, czy po prostu jak ustalimy, że będzie dwanaście turniejów w ciągu roku i będą rozgrywane, oczywiście ciężej będzie zdobyć medale, ale...
Wiesz, część, część zawodów jest też rozgrywana Też z przyczyn finansowych, tak? Ktoś sobie chce zrobić turniej, bo chce sobie na nim zarobić, tak? Czy zarobi, czy nie, to jest inna sprawa, ale to jest tak jakby prywatna inicjatywa, zrobić zawody. Każdy może sobie je zorganizować. Mam, mam klub, powiedzmy, mam, mam możliwość, mam wynajęcia hali, zorganizowania, mam maty, to zrobię te zawody, bo chcę, tak? I jakoś tam jestem w stanie się wstrzelić na, w kalendarz, który jest gdzieś tam wrzucony w internecie, tak? Mogę sobie to sprawdzić, czy to działa. Ale moim zdaniem dużo małych turniejów jest jak najbardziej na plus. Uważam, że to jest dobra rzecz. Jeżeli one się pokrywają, no to już tak średnio. Natomiast czy taki kalendarz sztywny tych turniejów byłby dobry? Nie wiem, może by był, jeżeli ich było dwanaście w roku i byłyby zapełnione. Nie, nie zastanawiam się. Na pewno związek by pomógł bardzo.
No, też jestem tego samego zdania. Też na przykład y, pomoc finansowa dla, naj, dla, naj, dla największych talentów na przykład. Tak jest ciekawa inicjatywa, jest w Finlandii, jak jest Finnish B J J Open, gdzie zwycięzcy kategorii lecą do, lecą do Kalifornii, do Worldsy.
Wiem, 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 wiem. Tak, i to jest fajne, z tym, że to oni mają, to są bogate kraje, które, które tak, które mają sponsorów prywatnych, które mogą sobie na to pozwolić, żeby w ten sposób funkcjonować, a, a u nas to by było cięższe.
Zdecydowanie. Funkcjonować.
I taka, taka pomoc jest, jest fajna, tak, ale myślę, że nawet jakby był związek, to on by, o tak jak masz w Newazie, no prawda? Tam w tym to Polskim Związku Jiu-Jitsu. Są najlepsi zawodnicy, oni jadą tam, mają opłacone mistrzostwa świata, diety i tak dalej, i tak dalej. I później z tego się rodzą stypendia. Więc uważam, że to jest dobra droga. Lepiej już wejść, wejść w strukturę, która istnieje, ale na swoich warunkach, niż, niż tworzyć nową strukturę, która albo się przyjmie, albo nie. Bo albo będziesz miał sponsorów, albo nie będziesz miał sponsorów.
No i też, żeby utworzyć jakby własne struktury, trzeba mieć sporo, sporo funduszy.
Sporo funduszy, no to też. I, i wiesz, też w Polsce takie jest prawo, a nie inne, że, że te, te sporty nieolimpijskie nie są finansowane w żaden sposób, dotowane, czy tam jakoś to tam wygląda, więc to też trochę utrudnia, więc tego nie wiem, no.
To jest też no tak, jeszcze utrudnia. Zdecydowanie. E, wiemy, że niedawno prowadziłeś seminarium w Akademii Gorilla.
Nie, będę prowadził.
Będziesz, a to myśmy.
Będę, będę. dwunasty, trzynasty, o ile się nie mylę, września będę prowadził seminarium.
Tak. Tak jest, dokładnie.
Tak. Grzesiek mnie zaprosił.
E, I masz jakieś inne plany? Wcześniej też wiem, że prowadziłeś na Litwie.
Nie, w Bułgarii.
Nie, nie, w Bułgarii.
W Bułgarii u, u mojego kolegi Petara.
W Bułgarii?
Super seminarium. Byłem tam z Pawłem Bańczykiem w ogóle. Bardzo fajne miejsce.
Paweł taki maraton zrobił obozów.
No, <laughs> Paweł, tak, świr.
To.
Pozdrawiam w ogóle. I e, tak, tam prowadziłem, teraz będę w Gorilli, teraz jestem u was. E, wcześniej byłem w Świnoujściu. E, I wiem, że mam w Ostrowcu Świętokrzyskim prowadzić też chyba w końcu września jakieś seminarium, tak bardziej po koleżeńsku.
Czyli generalnie grafik jest napięty.
No jest napięty, jeszcze teraz tą akademię otwieramy, więc będę miał co robić.
Ciężko będzie przystosować się i na przykład przygotować do zawodów chyba.
Nie, nie, nie. Jeżeli... Nie, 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 myślę, że nie.
A co wpłynęło na przejście do wagi wyżej, do osiemdziesięciu dwóch kilogramów?
Zacząłem podnosić ciężary i tak wyszło.
Crossfit.
Nie crossfit, ciężary. Znaczy crossfit też robiłem trochę, tak, znaczy nie crossfit jako sport, tylko powiedzmy tak bardziej, bo mój trener Maciej Szczudrawa jest bardzo dobrym instruktorem i crossfitu, i ciężarów i, i się tym zajmuje.
Ciężary. Stricte pod
To jest jego praca, więc on, on mnie tam prowadzi. Ja nie robię crossfitu jako crossfitu.
Bo to jest os- osobny sport, bardzo wymagający, ciężki, trzeba dużo poświęcić energii. Ja podnoszę ciężary tak przystosowane oczywiście do siebie, tak? Nie to są jakieś mega osiągi, natomiast uważam, że każdy, każdy sportowiec powinien. No i w związku z tym, że podnosiłem sobie te ciężary, no to też trochę wagi przyszło i już w tym momencie nie jestem w stanie zbić do tych siedemdziesięciu czterech kilo. Mogę zbić do siedem siedem na te zawody Newazy. To na pewno, ale mniej.
A przychodzi ci to z trudnością, czy, czy nie ma problemu?
Wiesz co, no chwilę mi to zajmuje. Nie jest to jakieś takie mega męczące, ale no chwilę mi to zajmuje, żeby do tego zejść, więc... Więc, a na pewno niżej już nie zlecę. Nie ma opcji.
No, nie ma szans.
Nie, nie. Na wagę lekką już, już nie ma opcji. I teraz pracuję nad tym, żeby ta waga osiem dwa była taka solidna.
Najbardziej wypracowana i fizycznie, żeby nie było.
Tak, tak, tak. No bo tam jednak już są bardzo silni goście, no.
No, bardzo silni zawodnicy. I generalnie jak na lekką byłeś bardzo duży, patrząc tak.
Bardzo silni goście. Wysoki, tak.
Du ale też duży wydałeś się według mnie.
Tak?
Tak.
To miło. Jak Jon Jones <laughs> w klatce.
A jak oceniasz dotych, dotychczasowy sezon?
Mój? Wiesz co, ja startowałem dwa razy w tym roku.
Tak. A Newaza...
Wygrałem, wygrałem Puchar Polski i tam na tej Newazie byłem trzeci. Jest okej, no, troszeczkę zmieniłem sposób przygotowania. Od, odrzuciłem w ogóle, przestałem robić obwody jako przygotowanie. Stwierdziłem, że nie ma sensu tracić energii w obwody, ja skoro mogę tą energię wpakować w sparingi. A te obwody mi zabierały dużo energii, którą na sparingach już się później nie pojawiała, więc to był też jakiś taki przyczyn tego, że się zajeżdżałem. Teraz po prostu odstawiam ciężary na jakiś czas przed, przed turniejem. Miesiąc robię kondycję, ale sparingami i jest dużo lepiej.
No to jest świetnie.
Dużo lepiej się czuję i, i ten sezon też chcę tak zrobić właśnie.
A następne plany startowe poza tym Bangkokiem?
Mistrzostwa Polski na pewno. Bangkok w listopadzie. Na Ragnaroku pewnie wystartuję u, u Winiara, bo mu obiecałem. I bardzo też chcę. I nie wiem, czy na trialsy do Belgii nie pojadę.
Aha.
Na te trialsy końcem października. A to jeszcze się muszę zastanowić.
Koniec października, dwudziesty ósmy bodajże.
No, no to to by był taki dobry moment. Myślę, że, że to... Ta, no, myślę, że no, no. Pojadę. Miekson chce jechać, kilka osób, więc myślę, że pojedziemy.
I generalnie sporo Polaków jest w Belgii, też można załatwić jakieś nawet detale, detale.
No to tam, no, no detale, to już spokojnie.
E, czy według Ciebie walka w dywizji czarnych pasów jest, e, różni się specyfiką od walk w niższych pasach? Jest cięższa, łatwiejsza? Wiadomo, czas jest większy, dziesięć minut dłuższy.
dziesięć minut i to zmienia, zmienia walkę, bo musisz myśleć właśnie na, na, na całe dziesięć minut. Bo tak naprawdę ciężko, znaczy ciężko, ciężko, nie ciężko. Jeżeli jest wyrównane, wyrównane, to ciężko jest poddać. O, myślę, że jest dużo trudniej poddać. dziesięć minut też ustawia walkę. Jest, moim zdaniem to jest za długi, za długi czas walki.
Ja też jestem tego samego zdania. Według mnie, jeśli byłby czas walki jak na World Pro, by było świetnie.
Za długi. sześć minut. Jak ja lubię pięć minut, jak było na grapplingu, uważam, że to jest za krótko, jeżeli chodzi o walkę w kimonach.
Natomiast dziesięć minut to jest za długo. Wiadomo, jak są, są te turnieje typu Metamoris po dwadzieścia minut, to jest jakoś tam, bo to jest bez punktów, to jest specyfika.
A to jest specyfika turnieju.
Eee, natomiast no to dziesięć jest takie zamulaszcze. I to nawet zawodnicy, jak Buszesza kiedyś powiedział, że on widzi, że walka trwa dziesięć minut, to jej nie ogląda, mu się nie chce.
No, no tak.
Przewija sobie akcję. No i no jak on takie coś mówi, to tak jest. Moim zdaniem powinno być to zmienione. Różni się, no bo to są już goście doświadczeni, ciężko im coś zrobić. I tak dalej.
Bardziej detale, momenty, w których zaatakujesz, czy przetoczysz, czy nie, przewagi.
Tak, tak, tak. Znaczy ja lubię, ja, ja mogę sobie włączyć walkę braci Miao nawet dziesięć minut i skupić się na niej, oglądać i tam podpatrywać jakieś niuanse, ale no, uważam, że dziesięć minut to jest trochę za dużo.
To jest świetne. Odnośnie was zawodów i zawodów za granicą, czy planujesz start na turniejach I B J J F, World Pro?
Hmm? Wiesz co, no na World Pro zawsze startowałem, tam teraz miałem jakąś przerwę, ale teraz też chcę wystartować.
Jak tak wiemy, na
I B J J F jest finansowo dość drogimi turniejami, ale myślę, że jak nabiorę trochę takiej w czarnych pasach właśnie tutaj w Europie, zacznę więcej startować, nabiorę trochę takiej pewności siebie, to zacznę uderzać w te turnieje. To zdecydowanie, no bo tam jest największy, największy fame, największy prestiż.
Prestiż. Dokładnie.
Mimo że tam nic z tego nie ma i wpompuje się w to mnóstwo kasy, to ludzie najlepsi tam startują.
No.
Czy w Europie, czy w Stanach, czy w Brazylii, no to bez wątpienia i na pewno wystartuję. Czy w Londynie, który jest tak naprawdę bardzo blisko, bo są tanie połączenia, czy, czy w Niemczech, czy gdziekolwiek indziej. Na pewno będę startował.
No i generalnie trzeba już powoli wybierać, jak, na jakich turniejach I B J J F się w Europie startuje, bo niektóre są w ogóle nieobsadzone.
Tak, i to jest, i to jest dobre, mimo tego, że to jest droga zabawa, to, to jest dobre, bo te turnieje są jednak prestiżowe, na nich się teraz zbiera punkty, jeżeli ktoś chce na Mistrzostwach Świata wystartować.
Jest inna specyfika jakby, inaczej, no jest, generalnie inaczej się czujesz na tych zawodach.
Tak, one są dobrze organizowane i dobrze mieć doświadczenie z takich turniejów, to, to zdecydowanie, bo doświadczenie właśnie na turniejach I B J J F wpływa bardziej, bardzo na wyniki później gdzieś tam. Jeżeli ktoś chce na Mistrzostwa Europy pojechać, to dobrze jest wcześniej właśnie na tych turniejach, na tych ich takich zasadach, jak oni sobie to organizują, no, mieć doświadczenie z tym, żeby później płynnie w to wchodzić.
Wbijać.
Zresztą jeżeli jakiś młody zawodnik chce, chce, chce być mistrzem świata kiedykolwiek, to już powinien od teraz na I B J J F jeździć, zbierać sponsorów i tam atakować. Im wcześniej, tym lepiej. Tak moje zdanie jest.
A co, co wpłynęło na twoje starty w Newazie?
Dostałem powołanie. Nigdy nie startowałem w turniejach Newaza, kiedyś tam sędziowałem, ale tu do mnie zadzwonił i się spytał, czy bym chciał. Tak nawet mi nie tłumacząc za bardzo. To ja powiedziałem, że oczywiście, żebym chciał. Tak? Kadra Polski, to jest powołanie i myślę, że to, że, że ta, tak.
Jakaś pomoc finansowa.
No i, i generalnie prestiż reprezentowania kraju. I to w grapplingu było naprawdę bardzo fajne i sobie ceniłem, szkoda, że ten grappling się rozpadł. I myślę, że też dlatego Bagi mnie powołał, bo w tym grapplingu jakieś tam miałem dwa razy mistrza Europy, więc myślę, że też dlatego mnie, mnie powołał do tej kadry, bo miał po prostu sprawdzoną ekipę i wolał tą sprawdzoną ekipę wysłać niż...
Wiedział, że ten zawodnik osiąga sukcesy, więc muszę na nim, na nim polegać.
Tak, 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 tak. Taka pewna... Ten... I to też bardzo mnie dobudowało. I, i tak. I teraz chcę te Mistrzostwa Świata wygrać, więc <laughs> Jak najbardziej.
Jak najbardziej.
No.
Jak zapatrujesz się na zwią- założenie związku trenerów? Trenerskiego w formie, żeby wyklas- jakby wytworzyć klas, powiedzmy tam grupę dwudziestu osób, które będą stricte zajmować się sędziowaniem na zawodach.
Aha, na tych trenerów, nie, sędziów, nie trenerów.
Tak, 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 tak. Sędziów, przepraszam.
To by było dobre, żeby zunifikować to wszystko. Mamy nawet taką swoją grupę na Facebooku, na której tam rozmawiamy i uważam, że to jest potrzebne, ale to się też łączy z tym związkiem, więc trzeba, muszą być te szkolenia sędziów i tak dalej, i tak dalej. Chociaż uważam, że poziom sędziowania w Polsce nie jest taki, taki zły, bo byłem sędzią głównym na, i, i na turniejach typu Mistrzostwa Polski, i na turniejach typu Puchar. Wiadomo, trzeba cały czas się szkolić, bo jednak pracujemy na tych szypsach i B J J F, a one są w jakiś sposób, przepraszam, raz w roku są modyfikowane, wiadomo, że tam w jakichś takich drobnych rzeczach, no ale to trzeba jednak pojechać na to ich szkolenie i zobaczyć, jak to działa, prawda?
Cały czas ewoluują.
Więc, yy, więc to na pewno by się przydało, zunifikować to w jakiś sposób. Ale myślę, że te turnieje w Polsce nie są wcale sędziowane w jakiś taki tragiczny sposób. Widziałem dużo gorsze sędziowanie gdzieś tam. Znaczy ja nie mówię, że powinniśmy się czuć, spocząć na laurach, absolutnie, cały czas się powinniśmy rozwijać w tym kierunku, ale i tak jest okej. No ale jeżeli, to, to mówię, to się zwią- łączy ze związkiem, jeżeli byłby związek.
Czyli już polityka i już
Znaczy nie, że polityka, tylko że to się łączy z, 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 z budową związku i wtedy to wszystko byłoby jakoś tam uregulowane, usankcjonowane, więc...
założenie. Czy, to, czy nowo utworzona akademia, jaką, jaką jest Feniks B J J, nadal będzie znajdować się pod szyldem Akademia, Akademia Feniks?
Akademia Feniks. Tak, tak. Czy będzie pod Boką?
Tak, tak.
Tak. Tak, znaczy nie jest to filia Boki, nie jesteśmy w jakiś sposób związani z nim żadnym kontraktem, ale to, to jest nasz przyjaciel i tak, on będzie do nas przyjeżdżał i myślę, że na początku przyszłego roku, jak tam wszystkie sprawy ze swoim gymem i ze, on ma teraz dwójkę dzieci, też tam wiadomo, pozałatwia, to nawet wczoraj z nim rozmawiałem, powiedział, że przyjedzie i tak, na pewno, na pewno będziemy dalej z nim współpracować, bo współpraca się dobrze układała i zawsze się dogadywaliśmy świetnie. Ja go bardzo lubię i mnóstwo rzeczy mnie nauczył, oświecił mnie, jeżeli chodzi o jiu-jitsu, więc jak najbardziej będziemy z nim dalej pracować. Tym bardziej, że animki też od niego są czarnymi pasami, więc naturalne jest dla nas, że on będzie dalej przyjeżdżał.
Czy Akademia Feniks będzie stricte nastawiona na brazylijskie jiu-jitsu, czyli będą grupy dziecięce, grupy zawodnicze tylko.
Tylko jiu-jitsu. Tylko jiu-jitsu. Zobaczymy, czy to się przyjmie w Krakowie, ale chcemy robić tylko jiu-jitsu. Gi, no gi, dzieciaki, kobiety, ale tylko jiu-jitsu. Żadnych dodatkowych kickboxingów, muay thai. Ja nie mówię, że to jest złe, ale nie, chcemy mieć akademię tylko stricte jiu-jitsu. I tylko na tym się skupiać.
To jest ciekawa nowa jakby inicjatywa w Polsce, bo niewiele klubów jest, które jest nastawione stricte.
No tak jak mówię, zobaczymy, czy to się, czy to strzeli, ale myślę, że mamy takie miejsce i takie możliwości, że, że to się uda i będziemy robić akademię tylko jiu-jitsu.
A kiedy oficjalnie rusza, otwiera się jakby.
trzydziestego pierwszego sierpnia myślę, że zaczniemy treningi. O, wiem, że chłopaki już nieśli maty, już są rozłożone, jeszcze tam teraz nawet, w tym momencie, a robimy to, jest niedziela dwudziesty drugi, tak? To oni jeszcze tam dopracowują wszystko i myślę, że od września już ruszymy tak konkretnie z wszystkim. Tak powinno być. Teraz jeszcze tam wiadomo, zbierzemy chłopaków, porobimy kilka treningów, a, a potem uderzymy już tak normalnie z programem. I dla dzieciaków, i, i dla dorosłych, początkujące grupy poranne i tak dalej, i tak dalej.
Czyli cały wachlarz treningów.
Cały wachlarz, tak.
Czy, a czy w, właśnie w Akademii Feniks logiem jest wcześniej wspomniany Feniks, jakby, tak?
Feniks. Mhm.
I to ma jakieś specjalne znaczenie w formie odrodzenia, czy tak po prostu spodobał wam się?
Wiesz co, ja nie wybierałem tego loga, mi się bardzo podoba. Uważam, że Feniks to jest dobra akcja. Chcieliśmy logo, które będzie przyjazne, takie fajne, a Feniks jest fajnym motywem, odrodzenie z popiołów i tak dalej, i tak dalej, więc bardzo dobrze się kojarzy i, i logo nam też zrobiła Kuma bardzo fajne i e, nie, nie wiem, czy to ma jakieś głębsze znaczenie.
Bardzo dobrze się kojarzy. <laughs> W ten sposób.
<laughs> I nie spłonąłem, żeby się odrodzić z popiołów, więc... Ale to jest fajny moment taki, wiesz, powrotu, nie? No, odrodzenia.
Albo może zmiana dywizji będzie takim odrodzeniem Feniksa.
Mo- może. <laughs>
A jak oceniasz rozwój, a także wzrost popularności jiu-jitsu w Polsce? Czy polskie jiu-jitsu idzie w dobrym kierunku, czy
Myślę, że idzie w dobrym. Myślę, że idzie w dobrym. Jest masa dzieciaków, którzy są na to zajawieni i oni będą budować poziom na przyszłość coraz wyższy. Będziemy się coraz dalej piąć. Wiadomo, no jest, mamy cztery czy pięć osób na A D C C.
pięć, z tego jedna jest rezerwowa?
No, no to, to już jest sam sukces naszego polskiego jiu-jitsu. I tam, i, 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 no i, i też no, są wyniki teraz ten Adam Wardziński jest w ogniu i on nie bije się tylko w Polsce, tylko przede wszystkim w Europie i był w Stanach i tak dalej.
Jest to najlepszy wynik z krajów europejskich.
Wiadomo, że to jego tam wyjazd do Stanów, no nie, nie, nie zrobił blachy. No jest Gerard Łabiński. Nie zrobił blachy, ale to był pierwszy start na mundialu jeszcze w brązach, więc...
No jeszcze trafił na chłopaka, który w zeszłym roku, rok wcześniej był wicemistrzem.
No, no to wiadomo, tak, tak, ale... No to tu mówimy też o doświadczeniu, no ale jest ten Gerard, który bardzo dużo jeździ i to jest taki, wiesz, i to jest jakiś tam wyznacznik.
Bardzo blisko.
No. Ten, nawet ten mój uczeń Mateusz Flaga, którego pozdrawiam, też zawojował Londyn i, i też jest nastawiony przede wszystkim na starty zagraniczne i na starty na mundialu i na starty na Mistrzostwach Europy i to jest wyznacznik jakiegoś tam poziomu i oni będą budować ten poziom w przyszłości. Więc ja uważam, że w Polsce jiu-jitsu, no kurczę, który, jakie, jaki sport zbiera tysiąc osób, tak wiesz, no, do walki, nie? I każdy musi wyjść na matę i to jest stres i, to, i tak dalej. No, myślę, że jiu-jitsu w Polsce się super rozwija i
No jedynym jakby ścianą, która nam przeszkadza, żeby zwojować Europę, według mnie są fundusze.
fundusze, tak, i to jest prawda. No, brakuje sponsorów. W Stanach jest dużo łatwiej, znaczy w Stanach, no generalnie na zachodzie, nawet w Anglii czy w Niemczech jest dużo łatwiej, dużo, tak, czy dużo łatwiej jest o sponsorów.
Czy w Skandynawii.
W, Skandy, w Skandynawii jest, jest ten związek, który opłaca, nie, starty.
Świetnie. Tak, tak.
Mają kadrę narodową w ogóle.
W Szwecji na przykład.
W Szwecji, nie?
Tak, w Szwecji.
No. Super sprawa. No my tego nie mamy, wiadomo tam.
Przykład Prany jiu-jitsu w Sztokholmie.
No prana, prana.
dwunastu zawodników wystawiła na Worldsach. To jest świetnym wynikiem.
No, opłacić ten, kurde. Coś takiego, nie?
Właśnie.
A, a u nas to jeszcze chwilę zajmie, więc, więc ten.
A, a według Ciebie, jak my wypada, wypadamy w stosunku na przykład właśnie do Skandynawii, do Wielkiej Brytanii, gdzie mają dużo lepsze jakby możliwości rozwoju?
Myślę, że myślę, że bardzo dobrze. Ja, ja uważam generalnie, że teraz jiu-jitsu najlepiej i bardzo dobrze rozwija się w Anglii, gdzie są naprawdę dobrzy goście. I było jest, jest masa dobrych trenerów w Anglii, nie? Mnóstwo po kolei. Mnóstwo Brazoli tam przyjeżdżało i, i I wiesz, zapuścili tam korzenie i, i tam mają swoje akademie i będą to robić, bo z tego żyją. I, i myślę, że Anglia to jest taki kraj, który się świetnie rozwija, ale Polska też nie ma się czego wstydzić.
Przykład Braulio, Wiktora.
Absolutnie. Tak, Braulio, no oni tam siedzą w tym... No mnóstwo jest bardzo dobrych tych. Roger przecież, rany boskie. Bóg jiu-jitsu, nie? I, <laughs> i tak, no, to myślę, że Anglia, ale my nie mamy się czego wstydzić absolutnie. No zresztą Adam Wardziński to, czy tam właśnie reszta chłopaków to bardzo dobrze pokazuje.
Udowadnia.
No, udowadniają, że, że można. Tylko trzeba cały czas jeździć i się rozwijać, trenować z różnymi.
Ka-, Karol Dzieniszewski jeszcze wygrał stan, znaczy
Wygrał, no Radek Turek, no ale to tam wiadomo, bardzo godny reprezentant polskiego jiu-jitsu i tak dalej, więc jest, jest, jest masa takich gości, którzy pokazują, że, że my się liczymy dobrze. No ja już nie mówię o tym Newaza, gdzie, czy grapplingu, gdzie zawsze Polska, wiesz, przyjeżdżała, tak, i, i kosiła konkurencję, więc absolutnie nie mamy się czego wstydzić w Europie.
dominowało. Słów dla B J Fana-, B J J Fanatics albo dla swoich sponsorów, podziękowania.
Podziękowania mm, przede wszystkim dla moich trenerów, Animka, dla Mixona, który zawsze mi bardzo pomagał, chłopaków z Warszawy Krzyśka, Leszka i tak dalej, Akademia Feniks, Manto, Armor, Apteki, Wolfarm z Krakowa też bardzo dziękuję, C F Kraków, Centrum Fitness Kraków, którzy dbają o moje przygotowanie fizyczne, mm, moi przyjaciele, bliscy, rodzina. Kropka. Tyle.
Dziękuję.
Dzięki.